Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i prowadzę bloga książkowego Górowianka. Dzisiaj zapraszam Was na spotkanie z książką Justyny Chrobak Znikające nadzieje. Jest to opowieść początkowo bardzo sielankowa. Trafiamy do Fundacji Nadzieja. Tam pracownicą, prezeską jest Hania, mająca idealne małżeństwo. Jej mąż, policjant, dba o nią. Do pełni szczęścia brakuje im tylko dziecka. Z jakiegoś powodu nie mają go, ponieważ on jest troszeczkę zaborczy o swoją młodą żonę. Jedynym zajęciem, na które jej pozwolił, no właśnie to, że pozwolił, to już jest taki troszeczkę element przemocy. Jedynym zajęciem, na które jej pozwolił, żeby się za bardzo nie przemęczała, jest prowadzenie fundacji. Prowadzenie fundacji nie jest łatwe, jest angażujące. Do tego oboje mają taką pracę, troszeczkę misję społeczną, bo ona pomaga ofiarom przestępstwa, a on ściga przestępców. I no, wydawałoby się, że to są ludzie, którzy nie są narażeni na to, aby sami przekroczyć jakieś granice. Jednak w pewnym momencie coś zaczyna się między nimi dziwnego zdziać. Pierwszy symptom to kiedy on zapomina o Wigilii i przychodzi spóźniony. Spóźniony i troszeczkę wstawiony. Później no, cała sytuacja zostaje wyrównana. Sielanka wraca, piękny Sylwester, Sylwester marzeń. No a później znowu coś się zaczyna dziwnego dziać. Na szczęście do fundacji zagląda dama, która pragnie wesprzeć tę organizację i nie tylko finansowo. Chce, aby fundacja przyjęła wolontariusza, który zajmie się marketingiem i pomoże uzyskać środki, dotrzeć do osób potrzebujących. Wszystko wygląda bardzo pięknie, idylicznie i można byłoby się spodziewać, że los kobiet zostanie odmieniony. Niestety z dziwnych powodów zaczynają znikać. Kto stoi za tymi zniknięciami, musicie się przekonać sami. Jest to piękna opowieść o tym, że czasami trzeba być nieufnym, o tym, że czasami trzeba zachować dystans wobec osób, które z jednej strony chcą pomagać, ale na pewnych warunkach, a z drugiej strony mają ukryte cele. A jakie? To musicie się przekonać właśnie sięgając po książkę. Książkę bardzo życiową, brutalną, pokazującą, uświadamiającą nam, że każdy z nas może być ofiarą przemocy, że po prostu <clears throat> to dzieje się czasami z zaskoczenia. Polecam i do zobaczenia.